Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie, a pomaga tutaj wszystko rozwijać, także dziękuję serdecznie. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, lecimy z promocją, z konkursami, jest tego sporo, więc zaczynamy ze standardowym układem filmu. Na początek promocja bez ryzyka przegranej na pierwszym kuponie. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacić. W tej promocji chodzi o to, że nieważne czy macie zwrot, czy wygrywacie ten pierwszy kupon, trafiacie, można to wypłacić. Nie ma konieczności obracania i grania dalej, także świetna promka dla nowych graczy. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja dosłownie 2 minuty i można sobie działać. Zanim przejdziemy dalej, wskakujcie do naszej grupy na Facebooku, ponad 85 tysięcy użytkowników i typerów takich jak wy. Linki i do grupy, i do Instagrama też w opisie pod tym filmem serdecznie, serdecznie zapraszam. Przypominam jak zawsze, że mamy konkurs turniej typerski do końca października z fajnymi nagrodami za 6 pierwszych miejsc, przykładowo słuchaweczki JBL-a, głośnik JBL-a i ponad 600 zł w Betclicu do zgarnięcia. Po prostu wbijacie sobie na stronę konkurs.darmowetypy.com i typujecie mecze, typujecie dokładne wyniki. Za trafienie dokładnego wyniku macie 500 punktów, za trafienie zwycięzcy meczu, ale nie dokładnego wyniku 200 punktów, no i tak sobie zbieracie. I na koniec października 6 pierwszych osób no po prostu zgarnie nagrody. Mamy mnóstwo, mnóstwo ludzi, którzy biorą udział, około 3000, więc dołączajcie, jeżeli jeszcze nie bierzecie udziału w tej zabawie. Link w opisie pod tym filmem i to jest pierwszy link od góry, więc znajdziecie. I jeszcze konkurs tutaj, jak zawsze 5 do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Łotwą a Holandią. Dopisujcie swój login gracza z Betclica, typujemy do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz tak, zaczynamy od trzech podstawowych kuponów za stówkę, tak jak to zawsze bywa, na razie wygląda to całkiem dobrze, więc warto sobie rzucić okiem. I potem jeszcze dwa mocne kupony od osób, które już na kanale trafiały, więc zaczynamy od kuponu, a jeszcze nie zaczynamy. Tutaj szybko podsumowanie, jak to wygląda z tymi kuponami za stówkę od początku października i już teraz kupon Artura. Tutaj mamy trebla ze stówki 275 zł, overek 1,5 gola, po prostu obojętnie czyje te gole będą, że tak powiem, Rosja, Słowacja, gol Depaya w meczu z Łotwą, no to faktycznie powinna być łatwa przeprawa dla Holandii i jest jeszcze overek 9, 8,5 rzutów rożnych w meczu Niemców i Rumunii i z tego właśnie się robi 275 zł. Kupon numer 2 to kupon od Dariusza, tutaj po prostu dubel na podwojenie ze stówki 212 zł i też over 1,5 gola po kursie 1,45 Czechy Walia. Moim zdaniem do takiego dubla spoko typ. Spoko typ na overek 1,5 gola po takim kursie i 4 kartki w meczu Niemcy i Rumunii. No, jeżeli Rumunia postawi twarde warunki Niemcom, to faktycznie te kartki mogą być gorzej, jeżeli Niemcy szybko będą prowadzili 2, 3, 4 do 0 i w sumie mecz będzie zabity. No zobaczymy jak to wyjdzie. Tutaj 212 zł i jest jeszcze typowo podwojenie od Michała.
Dwa zdarzenia. Poniżej 3,5 goli w meczu Cypru i Chorwacji. No tutaj przede wszystkim powinna strzelać Chorwacja, ale Chorwacja ostatnio nie gra jakoś mega wybitnie i mega dobrze w ofensywie, więc tutaj tym kieruje się Michał. I jest jeszcze overek 8,5 rzutów rożnych w meczu Estonii i Białorusi, no bo zdaniem Michała grają dwie zbliżone do siebie ekipy i powinno być tutaj spotkanie dosyć wyrównane. Po prostu liczy na to, że gdzieś tam akcje po jednej i drugiej stronie będą się pojawiały, z tego generują się przeważnie rzuty rożne, więc tutaj w to sobie idzie i to jest typowo podwojenie 2,29 ze stówki 201 zł. I słuchajcie, mamy kupon od Bartka. Bartek na razie podawał jeden kupon, tutaj 1169 zł czystego profitu ma aktualnie i gra za 1400 zł, 5111 zł do zgarnięcia, to są trzy typy. Czechy lub remis i powyżej 1,5 gola, czyli że Czesi nie przegrają w meczu 2 gole. Overek 2,5 goli Niemcy, Rumunia, no to powinno być raczej spokojnie zrobione. I jest jeszcze overek 2,5 goli Cypr, Chorwacja. Tutaj za to Bartek liczy, że Chorwacja właśnie postrzela, bo kurs na tego overa jest bardzo, bardzo duży, 4,61 w Akostego. No jeżeli tutaj wejdzie, to naprawdę fajny profit się robi, jeżeli nie wejdzie, to minimalny minusik tutaj jakby w historii podawania swoich kuponów, więc to jest kupon od Bartka i mamy jeszcze kupon od Karola. Karol też podał jeden swój kupon, 1169 zł aktualnie czystego profitu i gra sobie dwa takie same kupony, po prostu rozbita stawka, żeby ominąć dodatkowy podatek. Za 900 zł 2170 i za 920 2218. Tutaj dwa typy, po prostu both team to score, Turcja, Norwegia po kursie 1,85, duży kurs, Norwegia prawdopodobnie bez Haalanda, więc troszkę ta siła ofensywna będzie uszczuplona, że tak powiem. I do tego overek 2,5 goli samej Holandii w meczu z Łotwą po kursie 1,48. No wygląda to ciekawie, oczywiście mocno, mocno trzymamy kciuki, żeby to się udało. I na dzisiaj to by było na tyle. Ja serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Wpadajcie też na stronę konkursdarmowetypy.com, bierzcie udział w zabawie, słyszymy się jutro. Elo!